Józek chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje, kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary, Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra, ten tego teraz co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to teraz ten tego czas ten tego iść zakończyć ten no ten odcinek, co nie, no to okej. Zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej. Czas wam pokazać teraz to co trzeba, czyli najpierw króla cmentarza Edzia, a potem te dwa cmentarne królki, czyli Janka i Inkę, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, ten tego teraz, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my w tym no tym odcinku to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, czas wam teraz wam pokazać pana Edzia, a potem Janka i Inkę, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to niech wam będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie Janek i Inka, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie Janek i Inka, no to zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie Janek i Inka, no to niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie Janek i Inka, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie Janek i Inka, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie Janek i Inka, no to okej, chodźmy my iść teraz zrobić to co mamy, co nie Janek i Inka, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie Janek i Inka, no to okej.
No to dobra, ten tego teraz, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, panie Edziu, no to niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego teraz, to co mamy, co nie, panie Edziu, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego, panie Edziu, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my teraz to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zróbmy My teraz to co mamy, co nie panie Edziu, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie panie Edziu, no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy, co nie, no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie, co nie, no to okej, zaraz zrobię to co mam, co nie panie Edziu, no to okej, zaraz zróbmy my to co mamy, co nie panie Edziu, no to okej.
No to dobra ten tego teraz, co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej. Zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, co nie panie Edziu co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego to co mamy, co nie no to okej, zróbmy my ten tego to co mamy co nie panie Edziu co nie no to okej, no to niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my teraz, to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj, to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam Tak to teraz wam to co trzeba co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie. No to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj. To co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej czas wam pokazać to co trzeba. Co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej zróbmy my ten tego to co mamy dziś i pysio co nie bo ja też nie wiem gdzie jest Hubert i Alina co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej zróbmy ten tego dzisiaj to co mamy co nie pysio no to my ten tego chodźmy my ten tego iść teraz iść po ten no ten no ten. Do Huberta i Elini co nie no to okej zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej no to teraz my ten tego chodźmy my teraz iść szukać tego no Huberta i Elini co nie no to okej niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej niech wam Tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej. Niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie pysio, chodźmy my iść ich szukać na tym no tym pięknym podwórku w szkole co nie no to chodźmy my ten tego ich tam szukać co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam będzie co nie no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej, niech ci będzie. Mandarynko co nie no to chodźmy my może ten tego iść teraz tam gdzie mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego to co mamy co nie mandarynka no to my ten tego dzisiaj niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie mandarynko no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie moi kumple kochani co nie no to okej, zróbmy my teraz to co mamy co nie mandarynko no to okej.
No to dobra ten tego teraz co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy no to niech wam będzie ten tego no ten no ten koniec ten tego no odcinka co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, czas wam zakończyć ten no ten odcinek co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to.
Okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy no to teraz ten tego czas zakończyć ten no ten odcinek co nie no to okej, zróbmy my ten tego dzisiaj to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego koniec ten tego no odcinka co nie no to okej, zróbmy my teraz te tego to co mamy co nie no to okej, niech wam tak to teraz wam będzie co nie no to okej, zróbmy my ten tego koniec ten tego no odcinka no to teraz papa cześć do następnego odcinka no to teraz papa cześć do następnego no to teraz papa cześć do następnego no to papa no to elo elo elo.